Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Ciecik, a to kolejny odcinek z gry Dusk. Spadliśmy w dół z miasta cieni i... że tak wam powiem, nie mamy, mamy zniszczoną latarkę. E, nic nie widzę, nie wiem gdzie mam iść, ała, już się boję. A, potrzebuję żółtego klucza, no to super. Coś mi jeszcze dyszy tu gdzieś. Te drzwi otwierają się w innym miejscu. Dobra. Co to jest? Mhm, świecący, napromieniowany grzyb. Spoko. A. Okej, żółty klucz, super. Ponieść kość, coś tam. Fajnie byłoby mieć tą latarkę, nie? No to z pewnością. Dobra, zapisz. O, tu jest żółty. Okej. Dotknij. Otwierają się drzwi do piwnicy, a tam w drzwi do piwnicy pewnie będzie co? Latarka i coś jeszcze. Co to za jakaś... Czemu on umiera jak żaba? Piernicze. To wygląda jak jakaś, nie wiem, babcia na promocji, która leci, żeby zdobyć te, no, wapniaki. Albo nie wapniaki, jak to było? No. A zresztą, te pluszczaki całe jak się nazywały. Okej. Mm. Te drzwi otwierają się w innym miejscu. Fajnie, bym chciał mieć latarkę. O, super. Ładny dopiero wie czego. Dobra, czy to jest... Ja, mhm. Chciałbym mieć tą latarkę. Jak ja mam tu teraz stąd wyjść tak naprawdę? Okej. Spadłem w dół, ale nie wiem teraz jak wyjść. Mhm. A tu jest, dobra, przejście. Tu. No wstańżeż z tych kolan. Ja cię kręcę. Mm. Daj na mnie może strzelbę.
No umierasz, dziękuję. Podkrada się do mnie chaos. Witaj, witaj stary przyjacielu, dokładnie, super strzelba. Teraz tu sobie inaczej pogadamy. No, dwie, dwa strzały po problemie. Daj mi latarkę. Zapisz. Upadek zniszczył twoją latarkę, super. Czemu ty wbiegałeś w teksturę? Coś czuję, że oni chyba chcieli lekko horrorowato to zrobić, ale na razie to jest lekka irytacja, bo naprawdę ja tu nic nie widzę. O, miecz, super. Im bliżej byli, tym bardziej cierpieli. O, fajnie. Odkryłeś secret, wow. Od tak. No giń, że coś tu jest jakiś dziwny. O, super. Jaką w ogóle umiera jakiś embrion. Super. Niebieski klucz, nareszcie. I latarka, to mi się podoba. Czyli co, mogę się wrócić? Mogę się wrócić. Bardzo dobrze. Przedtem tego nie widziałem. Podnieś kombinerki. Ciekawe do czego. No co za... Umierasz. Super. No. Morale. Tu nic nie ma. Można się ewentualnie skryć, ale po co? Zapisz. <clears throat> Ja cię kręcę. Jeszcze taka śmieszna muzyka leci. Taka o, złowieszcza, przerażająca. O, kusza. Super. Pytanie, nade mną, pode mną, nade mną. Kusza. Dziękuję. Ała. Umierasz. No i super. U, może jeszcze spot. Dobra, pierw tutaj pozbierać <clears throat> fanty. Hopla. Głębiej. No. Niekoniecznie chciałem, żebyś mi tam spadł. Te drzwi otwierają się w innym miejscu.
Odkryłeś secret. Ten secret widać w ogóle już z daleka. No ale odkryłeś secret. Dobra, zapisz. O, super. Oni wyglądają jak, one wyglądają jak jakieś japońskie demony, jak się przyjrzycie. Albo dobra, może jednak niekoniecznie. A te drzwi otwierają się w innym miejscu. Aha, coś czuję, że będzie to tutaj, tak? Dziękuję. Uff. No, było blisko. No, ja jeszcze podwójnych mi dejcie. Dobra, zdech jeden. Mm, gdzieś jeszcze jedna, ten śmieszny taran tutaj lata. Biega albo jeździ, zwał jak zwał. Dobra, umarłeś, super. No. Hm. Umierasz? No i super. O to chodziło. Dobra, to weź. Znalazłeś święte zdrowie. Dobra, jeszcze czerwony mm, klucz i niebieski. Czyli innymi słowy co? To się wróci tak naprawdę, tak? No, no właśnie, tu mamy przycisk jeszcze. Alkowa się otwiera. Co to zaś ta alkowa? To jest chyba te dupne drzwi, które tam były. Mm, tutaj, tu, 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 tu. Karabin szturmowy. No jedynie to pozostało jedno z lepszych. Dobra. Aha, tu już byłem na początku. O. A znowu święte zdrowie. Mhm. To czuję, że to będzie grubo. Co to znowu jest? W ile to trzeba wpakować? Mm, tutaj. A zakończ poziom. O! No, krypta ciał. Wow, nieźle. No dobra. Zabójstwa czterdzieści trzy, sekrety dwa na pięć. No nic, ja tu kończę. Dzięki bardzo za uwagę. No i do usłyszenia. Hej!